Hej, witajcie, tu Tytus.
A tutaj Granat.
Thanks, troszkę opóźnioną reakcją. Zapraszam.
Witamy już w pierwszym odcinku na pełnej wersji.
Tak, dokładnie. To taka pierwszy news. Już widzicie, mam... Nie wiem, jakim cudem mam 215 poziom. Z czego jestem bardzo dumny. A Granat ma pierwszy, frajer. I tak.
Mam zerowy.
Pokażemy wam mniej więcej, co się zmieniło. Mniej więcej.
Ale musi.
Zachodzi słońce, więc Granat wyzeruje czas, a ja będę gadał. Tak. Ogólnie. Widzicie, już troszkę podciemnione są tutaj bloki i tak dalej. I dobra, od razu powiem, że właśnie za chwilę może mi przerwać rozmowę z Granatem przez Skype'a, bo ostatnio mam problemy. Więc nie zdziwcie się, jak go przez chwilę nie będzie słyszeć. Ale nie będziemy gadać o nim takich dziwnych rzeczy, bo on potem sobie obejrzy <laughs> na YouTubie. O wszystkim się dowie. Dobra, i tak. No i dobra, kolejne newsy. I to, że już niedługo będziemy mogli oczywiście się wybrać do Netheru. To będzie jakiś taki długi odcinek, albo będzie podzielony na dwie części. I chyba na razie nie będzie odcinków z teksturpakami, bo jeszcze nie powychodziły na pełnej wersji. Tak specjalnie, no nie? Żeby być oryginalnie. Nie w 15 odcinku na pełnej wersji, tylko w 14. W 15 odcinku będzie chyba taki miks mały YouTube'owy. Dobra, i Granat coś powie, bo mi się nie chce. Granat coś powie.
Ale o czym?
No nie wiem, ja jakoś mogę gadać.
Dobra. Znowu pada deszcz.
Bo akurat
Tak miło.
wybraliśmy sobie taki biom. Może powiedz trochę... Nie wiem. A, no i ja chciałem zapowiedzieć, iż niedługo będę miał oryginalnego Minecrafta. Buchocho.
O, creeper.
A ty nie masz, Granat. A ja będę...
Creeper! Wow, ile mam tu creeperów?
To nie, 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 podchodź, bo wybuchnie.
Uciekam.
Uciekaj, uciekaj, ja na niego zrobię Spartę z góry.
Dobra, ja uciekam.
Sparta! Uaa! Ubity. Właśnie fajnie jest na multi, że jak jest creeper, to atakuje tylko jedną osobę.
Trochę się nie rozwali.
Dobra. Troszkę mi laguje. Zobaczcie.
Mi też. To przez ten deszcz.
No kurde, przez te lagi mi...
Wow, drugi creeper.
Czego on tam szuka w tej jaskini?
Może chcę pozwiedzać?
Dobra, i tak. Może tak, wypowiedz się troszkę o planach na następne odcinki. Może nie zdradzaj konkretnie, co będziemy w nich robić, ale możesz tam powiedzieć, że będzie fajnie.
No bo będzie fajnie.
Tak, mamy takie bardzo fajne plany na następne odcinki. Szczególnie, że wyszło 1.0 i mamy naprawdę bardzo dużo planów. Na jakieś 5 odcinków do przodu rozplanowane. A ty, Granat, się zajmij zamiast łupaniem łowcy, jest takim łowcą creeperów. Bardziej się zajmij budową, a ja tutaj skoczę, bo...
Zajmę się budową, tylko póki co muszę drewno zbierać, bo mi się skończyło.
Wiecie co, nie będziemy was denerwować z tym deszczem, my sobie przeczekamy i zaraz do was wracamy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Już troszkę coś zbudowałem, pogadaliśmy sobie, zapomniałem włączyć nagrywania. Dobrze, żeś mi Granat przypomniał, bo byśmy cały odcinek przegadali sobie, a potem tylko...
Tak. Dobra. No to wejście już zrobię takie bardziej mroczne.
Potem spokojnie ludzie, my to potem zrobimy tak, żeby to było mroczne. Na razie nie mamy Mossy Cobblestone'a i innych takich bajerów.
Tak. Jeszcze glowstone będzie tu i tam wstawiany.
No i oczywiście Nether będzie niedługo, niedługo, tak? Już jest 1.0, to już będziemy mogli normalnie portal stworzyć. Może jeszcze dzisiaj na wizji stworzymy portal.
Może, może.
Muszę zrobić porządek w tych, bo mi się nie chce.
No mówię, zrobię między odcinkami. No co to? Jakiś problem ostatnio z komputerem mam.
A ja jestem głodny, masz jakieś jedzonko? Masz jakieś jedzenie?
W skrzynce w domku powinno. Są dwa chleby chyba.
Bo ostatnio nie chodziliśmy w ogóle na farmę, a melonów mi się nie chce jeszcze ten. Bo my mieliśmy cofkę, już chyba o tym mówiłem.
Mówiłeś, poza tym raczej zauważyli, basen się skurczył i przeniósł.
Nie skurczył się! Jest taki sam.
No, no tak. Ja go jeszcze powiększę.
Nie, nie powiększaj, po co? Nie ma co marnować materiałów.
Bo chcę mieć miejsce, żeby się kąpać. Ale fajnie wygląda ta podłoga.
No fajno, całkiem dobry pomysł miała nasza Bob Marleyka. Ja ją będę tak nazywał. A jak zmieni skina, to ją zabijemy. Jak to teraz ogląda, to się pewnie śmieje. A jeśli nie, to tekst dla niej, śmiej się.
Trudno.
Słyszysz, dziewico, śmiej się.
A ty gdzie z tym Stonebricksem tutaj wjeżdżasz mi?
A żeby tak było coś innego na kantach.
Nie, sam jesteś coś innego. Wywal tego Stonebricksa.
Wow.
Potem będziemy się tutaj... A i odcinek z twierdzą. Myślę, że twierdzę to będziemy... Nie będziemy szukać na tym świecie, bo wiecie, jest to ograniczenie do 3 twierdz na całej mapie. W 1.8 było.
Nie, było, znieśli je.
No właśnie. A u nas już mapa jest wygenerowana i... No i wiesz. Dlatego my prawdopodobnie będziemy szukać na nowej mapie i na tej nowej mapie po prostu wam zaprezentujemy. Myślę, że nie będziecie chyba mieli nic przeciwko. Kto? Czemu? Nie rozumiem. I tak się teraz... Nie, nie będę. Nie, nieważne.
Zobacz, tak, że coś w tym stylu było, a reszta stone.
No nie, no nie, ja tego mam dosyć. Samobójstwo. Jak się popełnić samobójstwo szybko?
Kill.
No jak szybko popełnić samobójstwo?
Ukośnik kill.
A, dobra, to weź ukośnik kill, tak mówisz?
Komenda. Tak, tak przynajmniej się wydaje.
Ukośnik kill. Chyba tak, no. Działa, działa, dobra. Okej.
A wiesz, co teraz zrobię?
No.
Mam 11 level.
11? Ja mam 200 któryś.
Tak.
Nie.
Ale zebrałem twoje doświadczenie.
Nie zbieraj tego! Chamie jeden. Nie.
Potem mi nie zabijesz między odcinkami, mi na doświadczenie nie zależy.
Mi to też nie zależy. No, nie zależy mi. Chcesz to sobie weź. Tylko że tam są moje itemy wokół tego, a tego...
No ci rzucę.
Po co ci moje doświadczenie?
Chciałem zobaczyć, czy naprawdę masz 200, któryś tam level.
Zobaczysz na nagraniu, kurde.
A ja cierpliwy jestem.
Ej, no gdzie jest moje? Dawaj moje itemy.
Już ci rzucam.
I teraz który masz poziom?
Twoja kość.
Który masz poziom?
Twoje drewno. Fajnie. Komputer. Chyba cię zabiję między odcinkami. Czemu mi ciągle Minecrafta wyłączasz?
Ale patrz, rozmowy nam nie przerwałeś. Jeszcze.
No teraz po prostu się nagrywa i
Magia. Zaraz rzucaj te itemy, kurde, czas nasz marnujesz i widzów.
taki sensie. No rzucam ci. Masz, masz.
I było brać moje itemy, i było brać.
A teraz jest ładny deszcz przedmiotów.
Co mnie też przedmiotów, marnujesz czas widzów. Dobra, już zostaw sobie resztę. Nie potrzebuję już tego.
I tak reszty nie ma.
A. Oj, cicho bądź. Dobra, buduj ten dach. Mi to laguje. Fajne, że przynajmniej na nagraniach te lagi nie wychodzą. Bo mi strasznie tutaj laguje.
Już troszkę to pokręciłeś. Wiesz o tym?
Jak? Robię dokładnie tak jak ty.
<laughs> Nie robisz. Pierwsze dwa są z cobblestone'a, a potem robi się mozaika.
Jak jak?
A, dobrze jest. Sorry, sorry, zwracam honor, zwracam honor.
No właśnie, a co narzekasz?
Ale nie, to głupio wygląda teraz, taki płaski dół.
To patrzmy. Ja to ocenię.
Ty to tam się nie znasz.
Wiesz, czemu to głupio wygląda? Bo na samym początku już powinno tak być. Wiesz, jak tym panom.
Dobra, zrób ten dzień, bo zaraz nam się zespawnuje tutaj gromada creeperów.
A może po prostu się prześpimy. Pokażemy pierwszy raz, jak śpimy spokojnie.
O, właśnie, pokażemy, że jest spokojny sen. Bo wcześniej to musieliśmy albo robić tak, że granat wychodził, a potem już nam się nie chciało, tak że tam jest łóżko na dachu.
O no. Wow.
Wtedy nas potwory nie atakowały. Granat wychodził z serwera, ja se spałem i potem znowu wchodził. Ale potem już nie wytrzymaliśmy i zaczęliśmy set time'ować do zera.
Może na creepera.
Ale jak deszcz padał, to już było Creeper! A w domu.
W domu?
Nie no, my musimy zrobić kilka odcinków bez potworów. To jest taka jazda. Kolejny.
Wow.
Nie wybuch. Cwaniaczek.
Zabij go. Zabiłeś konia.
Nie zabiłem, on jest pod schodami.
Wow. Dobrze, stamtąd uciekłem.
<laughs> To nie są dwa chleby, tylko dwa zboża. Dobra, może tak zamknę drzwi.
A tam jeden pies.
Dobra, i wbijaj do łóżka. Nie, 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 nie możemy spać razem.
Jeden. To zabierasz moje łóżko.
Już Rodzynek zwrócił uwagę. Jeśli to ogląda, to go pozdrawiamy.
To wiesz, co ja nam zrobię? Taki parawan.
O, dobry pomysł. Ale nie, bo okno zasłonisz. Zrób taką półkę. No i dobrze jest. Dobra, i śpi, śpi. Pokażę, patrz, patrz.
Ej, dobra. Moje łóżko po prawej.
Ua.
Nic nie będzie bić, nic.
Dobra. Widzicie, nic nas nie zaatakowało.
Jej!
Oczywiście spokojny sen działa.
Z czego się bardzo radujemy.
Cieszmy się i radujmy się z nas.
O, nie doszedł do mnie. A może jeszcze pokażę wam takie coś, jak się zatrujesz pokarmowo. To zatruję się? Zatrułem się. Patrzcie, co teraz jest.
A właśnie.
Leci ze mnie takie zielone te kropeczki. Kuleczki. Nie wiem.
Ale dźwięk jedzenia jest bardzo fajny.
Co?
Dźwięk jedzenia jest bardzo fajny teraz.
O weź, bo ja mam wyłączony głos, teraz bądź cicho. Ale bajer! Weź, kurde, nie wiedziałem o tym.
No. No mówię, to jest genialne.
O, i właśnie coś takiego jest.
Ej, a otwórz sobie szybko ekwipunek.
Czemu? A, jest, hunger, hunger.
Zaraz, hunger. Hunger, hunger.
O, hunger, to jest hunger, z niemieckiego, tak?
Tylko że tutaj wow, szkieleta mamy. O, ale fajne dźwięki łuku i strzał. Pią, pią.
Czekaj, chcę posłuchać. Ale fajne. Ej, no kurde, właśnie mówili, że bardzo dużo dźwięków dodali. Ja chcę oberwać, przesuń się. Ja chcę oberwać.
Ej, tylko że on we mnie strzela. On mnie zabije zaraz.
Ja go już zabiłem, dziada. To trzeba oświetlić, bo one się tu spawnują, ale nie mam pochodni, to ja lecę pochodnie.
Ja idę po pochodnie właśnie.
No to idź ty, a ja tutaj się...
I przy okazji jedzenie sobie wezmę.
<laughs> No właśnie.
Przynieść coś sobie do jedzenia?
Weź ty tak, zboże zbierz. Chlebki sobie zrobimy i będziemy żarli.
Dobra, ale najpierw po pochodnie. Bo jak nam się creeper zaspawnuje...
Dobra, to ja też już pobiegnę tam po portal.
Jaki portal? Po obsydian chyba.
Nie łap mnie za słowa.
Gdzie są pochodnie?
Jezu, jaki... Posłuchajcie. Jest głos skrzyń.
No.
Skrzyń.
No fajny bardzo.
Nie no, super są te głosy.
O, mam 9 chlebków.
Ja to kocham.
Przecież dopiero co odkryłeś ponoć.
Patrzcie. A, jak stanę na płytce, też jest głos.
Pokaż. Tego nie znam.
Też fajny. Ale to jest najfajniejsze chyba. Takie bardzo realne.
Nie, jedzenie jest fajne bardzo.
No to daj mi jednego chleba, ja chcę sobie jeszcze troszkę pojeść. Sorry, że tak się troszkę bawimy, ale ja to przed chwilą aktualizowałem Minecrafta.
Ej.
Ja to przed chwilą aktualizowałem.
Zbieraj.
O, dzięki. Ale nie, tyle nie chcę. Zostawiam ci jeden. Normalnie jak takie niedożywione dziecko.
Nie no, nie śmiejmy się.
Już teraz takie... Czemu? Już takie normalnie JJ nie będzie musiał robić tego swojego niam, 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 niam.
Minecraft go wyłączy. Wyręczy. No dawaj szybko. Ej, ale to będzie niesymetryczne.
Dobra, ty weź pochodnie. Ja nie wiem, gdzie ty je trzymasz, bo ostatnio ty robiłeś taki bałagan w tych skrzynkach.
No żeś mi teraz, kurde, pomógł. Ty weź pochodnie. Bo ty nie segregujesz mojego bałaganu. Ja robię bałagan, a ty segregujesz.
No to nie rób bałaganu.
Ja zrobiłem bałagan? Nie, nie posegreguję. Człowieku, ja tutaj się wymęczę, żeby zrobić bałagan, a ty mi tutaj potem jeszcze marudzisz, że nie możesz znaleźć. To moja wina, że nie posegregowałeś. Dobrze mówię, co nie?
Bo ostatnio serwera nie włączałeś.
Nie włączałem, bo robiłem animację. Byłem takim jakby animatorem? Nie no, nie jestem animatorem. Takim... Może kiedyś rzucę jakąś moją animację. Ten odcinek jest strasznie spontaniczny, zauważyłeś?
No. Ja cobblestone'a nie mogę zniszczyć. O, już. Dobra.
A zamykanie też, drzwi też ma swój głos.
No.
Wiesz, bo ja zazwyczaj gram bez głosu, ale teraz już będę grał z głosem. Nie ma mowy. O, tak, dobry pomysł.
Nie no. Przepraszam za to, że ciągle wychodzę, ale
I to będzie niesymetryczne.
komputer coś nie współpracuje. Wszystko symetryczne jest.
Portal będzie nie... Ale portal nie będzie symetryczny, bo drzwi są jednokratkowe.
On tam będzie w innym pomieszczeniu, nie będzie chyba tak tam po prostu.
Nie? To może tutaj będą takie ławeczki.
Nie.
Tu będzie taka jakby postać. I będzie miała tutaj głowę, będzie jej paszcza i przez paszczę się będzie wchodzić.
O. No ja właśnie tak zrobiłem na swoim singlu i fajnie to wygląda.
Dobra, to wiecie, jakie zrobimy?
O. No to
Ej, to my to raz wam to przyspieszymy chyba. Też, nie wiem, wiecie co? Na chwilę zrobię przerwę, żeby sprawdzić, ile ten odcinek trwa. I zaraz wam ogólnie dam dalsze dane. Dobra, jesteśmy tak jakby tylko informacyjnie powiedzieć, że właśnie nadbiegł koniec, końcówka, a musimy wam śmiesznie powiedzieć, że ten odcinek się już kończy. Granat nam spieprzył dach, standardowo coś musi spieprzyć.
jest dobrze już. Dobrze?
Nie, nie jest dobrze. Każdy ci, teraz wszyscy będą w komentarzach jechać, ale to głównie tutaj. Ja to potem naprawię, nie martwcie się.
Ale tam. To wygląda.
Granat, możesz się pożegnać. W następnym odcinku pokażemy wam, jaki jest efekt końcowy i po prostu chyba odwiedzimy Nether.
Dobra, cześć.
Odwiedzimy Nether?
Odwiedzimy.
Odwiedzimy? No dobra, 15 odcinek to będą po prostu odwiedziny Netheru, a więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, dodawajcie do ulubionych. No i pa!
Cześć.